Jest sobota, ósma rano, ostatni dzień pobytu w Egipcie. Chciałem nagrać ten odcinek dwa dni wcześniej, ale z powodów zdrowotnych nie byłem w stanie. Ale do rzeczy. Trzy najważniejsze cechy programisty. Gdy odchodziłem ostatnio z pracy, dostałem takie zapytanie: Adam, co musi umieć programista, który cię zastąpi? I tak zacząłem się nad tym zastanawiać i doszedłem do pewnych wniosków. Jeżeli firma szuka kogoś na dłużej, to tak naprawdę frameworki, narzędzia, tego wszystkiego da się dosyć szybko wyuczyć. Oczywiście musi być jakaś wiedza podstawowa, czyli znajomość języka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś szuka kogoś na jeden projekt, no to jest co innego. Natomiast jeżeli firma szuka kogoś na rok, dwa, może dłużej, to spokojnie zainwestuje te parę miesięcy i spokojnie nauczy tych rzeczy, z których korzystają. Więc według mnie są trzy cechy i są to cechy charakteru, które są według mnie najważniejsze, które powodują, że programista rokuje na dobrego programistę. Cecha numer jeden według mnie to uczciwość. Jeżeli czegoś nie wiesz, to powiedz, że czegoś nie wiesz. Jeżeli nie znasz jakiegoś narzędzia czy technologii, to nie ściemniaj, że a coś tam gdzieś, gdzieś tam pracowałem, tylko jak nie wiesz, to nie wiesz. Jeżeli coś popsułeś w pracy, no to powiedz, że ty to zrobiłeś i powiedz, co zrobiłeś. Albo jeżeli już pracujecie przy jakimś projekcie i może nie do końca wybrano najlepsze rozwiązanie, a może jeszcze jest za wcześnie, żeby w ogóle robić to, co się robi i może lepiej byłoby z tym zaczekać, bo, bo później po prostu przyjdzie masa zmian. To też o tym powiedz. Nawet nie wiecie, jak często jest tak, że ktoś siedzi cicho i przez to projekt naprawdę potrafi stracić. To znaczy trzeba później refaktorować kod, może cofać jakieś zmiany, tylko dlatego, bo ktoś siedzi cicho, albo ktoś wprowadził jakąś zmianę w kodzie, nikomu nie powiedział, ona popsuła dużo rzeczy i później cały team szuka, martwi się, o co chodzi. Więc naprawdę, po prostu szczerość jest niesamowicie ważna. Cecha numer dwa. Chęć do nauki. Czyli chodzi o to, żeby po prostu nie bać się uczyć nowych rzeczy i żeby wręcz chcieć się uczyć nowych rzeczy. To znaczy, jeżeli przychodzę do pracy i widzę, że jest tam e, jakiś framework, może któregoś nie znam, którego nie znam, to nie próbuję go zmienić na swój, tylko uczę się tego frameworku i z nim pracuję. Jeżeli wybieram jakieś technologie do projektu, to powinienem wybierać technologię do projektu, a nie do swoich upodobań. Więc generalnie chodzi o to, żeby po prostu być otwartym na inne technologie, na inne narzędzia, na inne rozwiązania, bo i tak będziemy W każdej nowej pracy się ich uczyć, bo po prostu inne firmy używają różnych rzeczy, inne projekty wymagają też różnych rzeczy. Więc chodzi po prostu o taką otwartość do nauki, otwartość na różne rozwiązania. No i cecha numer trzy, chyba według mnie z nich wszystkich najważniejsza, czyli pracowitość. I tu chodzi o zarówno uczenie się nowych rzeczy, no bo nie oszukujmy się, trzeba być pracowitym, żeby uczyć się nowych rzeczy, bo to wszystko zajmuje czas i, i tracimy na to energię. Ale chodzi też o normalne rzeczy, jak na przykład wykonywanie swoich tasków w takim normalnym tempie. Chodzi o to, żeby za bardzo się nie wlec, tak? No nie ściemniać, że to długo trwa, bo trzeba coś tam, bo trzeba coś tam. Ale też nie szaleć i nie robić w jakimś ekstremalnie szybkim tempie, bo po prostu się wypalicie. Więc żeby robić w takim normalnym tempie i to jest naprawdę już plus. Chodzi też o to, żeby nie uciekać od tasków. Niektórzy tak mają, że no właśnie, ściemniają, że mają dużo pracy, nie mogą tego wziąć, więc a niech ktoś inny weźmie ten task. Nie róbcie tak. To nie jest mile widziane. Jeżeli ktoś zrzuca czy stara się mm, odsunąć od siebie jak najwięcej pracy, tak żeby zostało innym, a ja będę miał mniej. Czyli generalnie, żeby być teamwork, żeby być graczem drużynowym. A nawet takie rzeczy, że jeżeli nie macie co robić, no tak się zdarza. Czasami jest, że nie macie co robić, nie ma żadnych tasków, więc chodzi o to, żeby tego czasu nie marnować. Tylko pouczcie się może jakichś rzeczy, może jakiejś nowej technologii, może poczytajcie sobie coś ciekawego, a może zapytajcie się, czy są jakieś taski wolne, czy może trzeba komuś pomóc. To są naprawdę bardzo fajne rzeczy, gdzie cały team będzie na was lepiej patrzył. Wasz przełożony na pewno też będzie na was lepiej patrzył. I tak naprawdę, no o to z tym wszystkim chodzi, żeby być właśnie takim graczem zespołowym. Więc mówię tutaj dosyć proste rzeczy, ale to wcale nie jest takie oczywiste, czy może to wcale nie jest takie częste wśród pracowników. I taka jest moja opinia, to by było na tyle.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Powiem wam jeszcze ciekawostkę, dlaczego nie nakręciłem tego odcinka dwa dni wcześniej, tak jak mówiłem, że chciałem. Otóż złapała mnie zemsta faraona i to w takim bardzo ekstremalnym, mocnym stopniu. Nikomu nie polecam. I o co chodzi? Lokalny pan doktor przepisał mi tabletki na tą zemstę, bardzo znane w Egipcie. Nawet mówią, że bardzo skuteczne, ale no mi totalnie nie pomagały. No nie działało. No dwa dni spędziłem w pokoju hotelowym, ale po półtora dnia e, wyszedłem na plażę, dosłownie na pół godziny, bo więcej nie byłem w stanie. Wszedłem na plażę i podszedł do nas taki lokalny pan, który sprzedawał wycieczki. Zaczęliśmy rozmawiać i powiedział, żebym wziął sobie zwykłą czarną herbatę, rozerwał tą saszetkę i zjadł to i popił wodą. No i później wygooglowałem, że faktycznie czarna herbata coś tam w sobie takiego ma, więc tak zrobiłem.
I uwaga! Po dwóch godzinach zaczęło mi się robić lepiej, po sześciu godzinach wyzdrowiałem całkowicie. No i dzięki temu w ogóle dzisiaj na odjazd jestem w stanie w ogóle chodzić i mówić. A wczoraj przegapiliśmy jedną wycieczkę do miasta, którą mieliśmy już wykupioną. No i proszę, jaki z tego morał? Ludowa mądrość i ziółka w postaci czarnej herbaty wygrały z panem doktorem i jego tabletkami za dwadzieścia dolarów. No, w moim przypadku. Kto by się spodziewał.